Od początku istnienia firmy zaangażowany zespół stanowił o naszej sile i dlatego właśnie nastawienie na człowieka i taka otwartość i zaufanie stanowią fundamenty kultury organizacyjnej FP. W praktyce przekłada się to na szereg działań, począwszy od tworzenia przyjaznego środowiska pracy, a skończywszy na takiej szczególnej dbałości o rozwój naszych ludzi. Po prostu chcemy, by ludzie dobrze czuli się w FP i mogli w pełni wykorzystywać swój potencjał. W ramach rozwoju, który jest jedną z naszych podstawowych wartości, wykorzystujemy nie tylko nasz prężnie działający dział szkoleń, ale także naszego coacha, Gosię, która w ramach coachingu indywidualnego i zespołowego pomaga nam szybciej osiągać nasze cele rozwojowe. Też taką charakterystyczną cechą kultury FP jest to, że staramy się wciągać ludzi w budowanie firmy, w budowanie przyszłości firmy już od pierwszych dni. W ramach cyklu FP Adventure nowe osoby dowiadują się nie tylko, jak obsłużyć ekspres do kawy, ale także skąd się wzięliśmy, jaka jest historia firmy, jakie są nasze cele, jakie są nasze wartości i jakie mamy plany na przyszłość. A wszystko to zmierza do jednego podstawowego celu, czyli takiego, żeby tworzyć po prostu dobrej, wysokiej jakości software. I wierzymy, że tylko z zaangażowanym, szczęśliwym zespołem jesteśmy w stanie uszczęśliwić naszych klientów.